Cześć, jest wcześnie rano i chciałbym coś zjeść na śniadanie. Niestety w moim chlebaku jest tylko trzydniowy chleb, a dzisiaj jest niedziela, więc generalnie jest mała szansa na zdobycie fajnego, świeżego chleba, a w sumie mi się nie chce nawet wychodzić. Więc co zrobić na śniadanie? Tylko z chleba bądź jajek w lodówce, chleb w jajku. I na pewno większość z Was już coś takiego jadła, ale jeżeli ktoś jeszcze nie próbował, to zachęcam do zobaczenia filmiku, bo jest to niesamowicie proste i nie uwierzycie, że tak prosta rzecz może być tak smaczna. Zapraszam serdecznie. Tak naprawdę tych składników dzisiaj jest tak mało, że nie opłaca mi się ich przedstawiać na początku filmu. Od razu przejdziemy do jajek. Ja sobie tutaj wezmę jedno jajuszko albo dwa. Jeżeli mi zostanie to jajuszko, bo na przykład nie zrobię tyle tych kanapeczek, no to mogę sobie je potem wylać na patelnię i usmażyć. Oczywiście musimy dobrze roztrzepać to jajko. Dobra, jak teraz jajko mamy już roztrzepane, przystępujemy do przyprawiania. Najlepiej sól i pieprz. Ja troszeczkę tutaj pieprzu, troszkę soli. Jeszcze chyba dodam tutaj taką uniwersalną przyprawę. Jeżeli ktoś na przykład lubi, to może na przykład przyprawę Maggi, taką do zup. Ja jeszcze tutaj taka uniwersalna przyprawa typu jakiś kucharek, smak czy coś takiego, nie wiem jak to tam się nazywa. Dobra, jeszcze mi się przypomniało, jeżeli ktoś posiada w lodówce, ja niestety nie mam w tej chwili mleko, to polecam tutaj dolać mleka, wtedy będziecie mieli coś bardziej pulchnego. Jak na przykład ktoś lubi omlet, taki bardziej pulchny, to też dodaje wtedy mleka. Polecam do tego dodać troszeczkę mleka. No, będzie to pulchne, więc ja dzisiaj robię bez. Dobra, przechodzimy teraz do naszego chlebka. Można chyba w całości w sumie robić, ale żeby się to ładniej zmieściło, to polecam to po prostu przekroić te kromeczki. Ja sobie zrobię wtedy takie 4 osobne. Jeżeli ktoś jeszcze lubi z dodatkami, to polecam serdecznie na przykład fajną szyneczkę albo jakiś pomidorek, który Wam został, czy też żółty ser. Dobra, teraz przystępujemy do maczania tego chlebka. Będziemy tutaj ze wszystkich stron, musi on nasiąknąć tym jajuszkiem. Jak już mamy tutaj gotową kromeczkę chleba, to będziemy to od razu kłaść na rozgrzaną patelnię. Patelnia na średnim ogniu. Gdy jest rozgrzana, możemy tutaj roztopić troszkę tłuszczu. I na tak rozgrzany tłuszcz kładziemy bezpośrednio nasze kromeczki chleba z jajuszkiem. Przypomnę tylko, że można oczywiście z różnego rodzaju dodatkami, tak jak powiedziałem, żółty ser na przykład, może być to pomidorek, może to być jakaś szyneczka. Ja tutaj dla sprawdzenia dodam jedną kanapkę z serem, jedną z szyneczką, a jedną zostawimy taką samą z jajeczkiem. Dobra, teraz możemy odwrócić nasz chlebek. Mam nadzieję, że się nie przypalił. No, chyba nie. Spróbujemy. Niestety nie mam drewnianej szpatułki do odwracania. Pięknie się przyrumieniło. I teraz mogę bezpośrednio na przykład dać na jedną kawałeczek szyneczki, posypać to żółtym serem. Drugą damy tylko z żółtym serem.
Jeżeli ktoś uważa, że jeszcze tego za mało jest, to może wtedy polać jeszcze to jajuszkiem. Ja to przykryję teraz, żeby dostało to ciepła, żeby się ser roztopił i zobaczymy za chwileczkę, co nam wyszło. Tak się prezentują nasze kromeczki prosto po zdjęciu z gorącej patelni. Są jeszcze cieplutkie, ser się roztopił, także mam nadzieję, że takie coś Wam naprawdę odpowie jako danie na śniadanie. Oczywiście może ktoś sobie na przykład użyć troszeczkę keczupu, no i wtedy to danie na pewno już Wam musi posmakować. Ja teraz biorę gruby kęs. Jeżeli ktoś jest głodny z samego rana, a w domu ma <laughs> tylko na przykład stary, czerstwy chleb i jajka, no to musi to zrobić. Życzę smacznego i do zobaczenia. Cześć.